Hej, cześć, na finale tego sezonu wakacyjnego. Kończymy ten sezon wakacyjny. Ja Wam dziękuję za ten sezon wakacyjny. Myślę, że się spodobał. Jeśli tak, to dajcie znać w komentarzu i dajcie lajka, łapkę do góry. Jeśli ten finał się spodoba, to też dajcie znać w komentarzu oraz kciuki do góry. Dzisiaj więc, skoro kończymy sezon wakacyjny, to mam dla Was propozycję sałatki, takiej bardzo prostej, letniej, którą możecie sobie jeszcze ją sobie przyrządzić do każdego posiłku, czy to na śniadanie, czy kolacja, bardzo łatwa jest, letnia, także super. Do tej sałatki potrzebujecie tylko i aż 4 składników, także jest bardzo prosta, każdy ją wykona. A do niego potrzebujecie umytego wcześniej pomidora, pieprzu, twarogu. Ja mam taki półtłustego, więc półtłusty Wam potrzebny. I sosu czosnkowego. Ja go bardzo lubię, więc super. Najpierw Was tutaj przybliżę. Oj. I co tu się dzieje? Że Wam pokażę co i jak. Najpierw kroimy pomidora. Może być większym nożem. Takie plasterki. Plasterki, kostki, jak tam wolicie. Na takie większe nawet, to wtedy robicie hop. No takie kostki, nie? Także to będzie taka idealna sałatka na lato. Bardzo fajna opcja na lato. I teraz kroimy na takie właśnie kostki, hop. Najpierw na plasterki, najpierw potem na kostki takie.
Aha, i tą sałatkę, w takiej misce będzie taka sałatka. Możecie sobie w większej misce zrobić. Także spoko. Możecie sobie tego pomidora obrać z skórki, tak jak chcecie, nie? Tego. No, już mamy pokrojonego pomidora. Aby nasza sałatka powstała, musi być twaróg, taki półtłusty. Więc otwieramy sobie ten twaróg. Kroimy sobie tak na pół tego twarogu. Taki plaster twarogu ląduje w misce. Hop. Nie więcej. I będziemy tego pomidora traktować jakby nożem. Można widelcem, jak najbardziej. Jeśli jest za mało twarogu, można sobie dodać tego twarogu. O, tylko trochę. I potraktować to o tak nożem albo widelcem. Teraz, jak już mamy ten twaróg, to bierzemy tego pomidora i pomidorka do twarogu. Oj. Hop. I tak zamieszając, trochę zamieszając, polewamy do smaku sosem czosnkowym. Tak trochę. Trochę ten sos rozprowadzamy.
Trochę zamieszając. Dobra. I żeby to miało smak, sens, trochę pieprzem. Jeszcze trochę zamieszając. I powstała nasza sałatka i będziemy ją teraz testować. Jak ona smakuje. Można widelcem, łyżką, jakokolwiek. Uwaga, testuję. Na smaku. Uwaga. Bardzo dobra. Jeśli chodzi o połączenie smakowe, to bardzo ładnie się łączył ten smak. W smaku bardzo dobra. I bardzo taka odświeżająca jest. Także super. Jak chcecie, możecie dodać jeszcze warzyw do takiej sałatki. Jak oczywiście lubicie. No i tak to wygląda. No. I Wam polecam taką sałatkę na lato, bardzo szybka, odświeżająca, super sprawa. Także polecanko leci do Was. No. I jeśli ten przepis Wam się podoba, to dajcie znać w komentarzu.
No, jeśli się spodobało to, to kciuki do góry, subskrybujcie kanał, komentujcie, a my za tydzień widzimy się na początku sezonu jesiennego, który będzie z małym akcentem jeszcze wakacyjnego, ponieważ będzie taki shorty będą, to na nie wiem jeszcze ile, ale kilka z nadmorza. No, ale ogólnie będą jesienne filmy, także zapraszam na jesienne filmy za tydzień już. Także u mnie na Instagramie oraz TikToku też będzie jesiennie. Także wpadajcie też na Instagrama oraz TikToka. Także widzimy się za tydzień, w sobotę oczywiście. I co? Trzymajcie się. Hejo, cześć!